Witajcie moderatorzy Ogólnopolskiego Forum Osób Niepełnosprawnych O F O N kropka net. W dzisiejszym poradniku postaram się przedstawić wszystkie funkcje dotyczące moderacji forum. Po zalogowaniu się na forum, na głównej stronie z listą wątków widoczna jest nowa funkcja Panel Moderacji. Znajduje się ona po prawej stronie forum. Aby przejść do panelu moderacji, kliknij w ten link. W wyświetlonym oknie znajdziesz następujące części. Pięć ostatnich postów oczekujących na akceptację. W tym miejscu będą wyświetlane wszystkie posty użytkowników mających nałożoną cenzurę lub nadzór administratora. Zadaniem moderatora jest zaakceptować bądź odrzucić posty napisane przez użytkownika z nałożoną cenzurą. Pięć ostatnich zgłoszeń jest to miejsce, w którym będą wyświetlane posty i wątki, które zostały zgłoszone przez innych użytkowników za pomocą funkcji Zgłoś ten post. W ostatniej części znajdują się tak zwane logi, czyli ostatnie akcje przeprowadzone przez administratorów i moderatorów forum. Przy każdym, przy każdej pozycji możesz zobaczyć wątek lub dział, który został moderowany. Omówię teraz najważniejsze funkcje moderatorskie. Na początek wejdź do działu, który moderujesz. Pierwszą z możliwych opcji jest edycja postów użytkownika. Aby to zrobić, wejdź do wątku, który chcesz edytować. Przy poście, który chcesz edytować, kliknij w przycisk Edytuj. Jeżeli jest to pierwszy post wątku, edycja spowoduje zmianę całego wątku, na przykład zmiana głównego tytułu. W tym oknie możesz teraz zmienić tytuł wątku. Ja zmienię temat wątek, test, wątek eksperymentalny na wątek testowy. Po wprowadzeniu zmian należy wypełnić pole Powód edycji postu. Aby wprowadzić zmiany, kliknij przycisk Wyślij. Gotowe. Zmiany zostały wprowadzone. Zmieniła się nazwa tematu oraz pojawił się powód edycji postu. Jak teraz zamknąć wątek? Przejdź do samego dołu bieżącego wątku i rozwiń listę opcji. Z rozwijalnej listy wybierz opcję Zablokuj wątek i kliknij przycisk Przejdź. Po wybraniu tej opcji kliknij przycisk Tak, aby potwierdzić zmiany.
Gotowe. Wątek został zablokowany. Od tej pory żaden użytkownik nie może edytować swoich postów ani pisać nowych, te, nowych postów w tym wątku. Aby odblokować ten wątek, przejdź ponownie do samego dołu wątku i rozwiń listę. Tym razem zamiast opcji Zablokuj wątek pojawia się opcja Odblokuj wątek. Wybierz tą opcję i kliknij przycisk Przejdź. Podobnie jak w poprzednim przypadku kliknij przycisk Tak, by potwierdzić zmiany. Gotowe. Wątek został odblokowany. Pora na przenoszenie tematu. Aby to zrobić, otwórz temat. Przejdź teraz na sam dół wątku, a następnie rozwiń listę opcji. Z rozwijanej listy wybierz pozycję Przenieś wątek i kliknij przycisk Przejdź. W wyświetlonym oknie określ nową lokalizację wątku, a następnie kliknij przycisk Tak. Opcjonalnie możesz oznaczyć, odznaczyć opcję pozostawienie cienia wątku. Przeniosę ten wątek do działu testowego. Gotowe. Wątek został przeniesiony. Możesz to zobaczyć na nagłówku lokalizacji wątku. Nie ma już działu Bezpieczny komputer, tylko dział testowy. Jeżeli w którymś wątku zauważysz post, który narusza regulamin forum i jest dodatkowo niezgodny z tematem, możesz go nawet usunąć. Aby to zrobić, kliknij przycisk czerwonego X przy poście użytkownika. Następnie kliknij przycisk Tak. Posty usuwane w ten sposób nie są przenoszone do kosza ani do archiwum, są bezpowrotnie usuwane z serwera. Istnieje również możliwość łączenia tematów. Aby połączyć tematy, wybierz temat, który jest pierwszy. Jest tutaj bardzo ważna kolejność. W przeciwnym razie połączenie spowoduje, że wątki i posty nie będą miały chronologicznej kolejności. W tym przypadku należy otworzyć wątek do połączenia jeden.
Przejdź na sam dół wątku i rozwiń listę. Z rozwijalnej listy wybierz opcję Połącz wątki. Przejdź. W wyświetlonym oknie wybierz sposób sortowania i jakie posty mają się wyświetlić. Wybierzmy posty z bieżącego dnia. Kliknij przycisk Przejdź. Wybrano wątek do połączenia jeden. Chcemy go połączyć z wątkiem do połączenia dwa. Przy wątku do połączenia dwa wystarczy kliknąć przycisk Wybierz do połączenia. Kliknij przycisk Tak, posty zostaną połączone. Jak widać, posty zostały połączone we właściwej kolejności. Połączmy teraz posty tego samego użytkownika. Aby to zrobić, kliknij przycisk Edytuj ostatniego postu użytkownika. Następnie skopiuj całą zawartość postu. Kliknij przycisk Wstecz. Przejdź do edycji pierwszego postu i na końcu doklej skopiowaną część. Kliknij przycisk Wyślij. Pamiętaj, żeby napisać powód edycji postu. Posty zostały połączone. Teraz usuń dublujący się post. Gotowe. Posty zostały połączone. Ponieważ był to testowy temat, można go w łatwy sposób całkowicie usunąć. W tym przypadku postępujemy inaczej niż z usuwaniem postu. Schodzimy na sam dół wątku. Aby go usunąć, rozwijamy listę i wybieramy opcję Usuń wątek. Następnie kliknij przycisk Przejdź. Następnie kliknij przycisk Tak, wątek zostanie usunięty całkowicie.